Leżałeś, wypuszczałeś powietrze. Masz rację. Jakby cię ruch, myślałem, że cię ruch, kurwa, nie wiem pewny, czy cię ruch, czy nie.
Rzuć mikrofonem go rzuć.
Dawaj!
No rzuć go, Marcin.
Do nas chodź na chwilę, Marcin.
O Boże, Marcin.
Nie, tutaj jestem z Łukaszem, umówiony, tak.
Marcin, wiesz co?
Wiesz co, bo 3, 4 już umówione.
Marcin.
Muszę do Bydgoszczy wrócić, wariacie. Zrobię z tobą następny raz, obiecuję, bardzo cię lubię, twoje widziałem się. Trzymałem kciuki.
Marcin, bo ci zaraz agresja przejdzie.
Ty walczyłeś na tej, nie? No, trzymałem kciuki.
Marcin, agresja ci zaraz przejdzie. Rzuć go mikrofonem.
Nie.
No rzuć.
Marcin.
No rzuć.
Dobra, dzięki. Dzięki, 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 dzięki.
Jak jeszcze się spotkamy?
Chodź na Tybu, chodź, chodź, chodź. Pójdziemy razem wyjaśnić Tyburskiego teraz.
Nie, nie, nie. Się brzydzę tą.
A to chodź, idziemy go wyjaśnić.
A ty, a to się już kameruje?
No tak, no idziemy go, chodź, idziemy po go.
No. Zobaczcie, antyfakty też szczają na Tyburskich.
Nie powiedziałem tak, nie powiedziałem tak.
Cały internet. No powiedziałeś, chodzimy razem go na powiedziałeś.
Proszę, powiedziałem wyjaśnić to raz. Nie kręć mi tu afery. O to chodź, o to chodź.
Ja tutaj, nie, ale już, ale po co, już miałem, no to idź.
A to no bo co, no bo co? Się boisz? To chodź, o to chodź, no chodź ze mną.
Za to zajebie, kurwa.
No to idziemy mu go wyjaśniać.
<laughs> Zaraz skończymy ten wywiad.
<laughs> Idziemy.
Zaraz skończymy ten wywiad i... <laughs>
Ja ci chcę pomóc, żeby go wyjaśnić, a ty po prostu powiedz mi, ale powiedz mi, nie, bo ja nie kumam, słyszysz mnie?
Dawaj, wariacie, do brzegu, do brzegu. Nie zabiorę tej kurwy, brzydzę się tą kurwą. Poślizgłą.
To bo zaraz
Ty, ale zrób, żeby się w czapę zmienił.
skończymy wywiad. Aha.
Wyglądasz, lubię czapę i szczura? No kurwa, pan twój.
No tak, ja wiem. Hej, powiedz mi, jak wam się nie nudzi?
Ej, mogę też? Mogę też?
Jezus Maria, pa, jaki gość. Oj! I właśnie kończymy ten wywiad, moi drodzy. Także dziękuję bardzo. I tak jak mówiłem, dlaczego Tyburski jest lepszy od Marcina Właśnie
Powiem tak, niewielu jestem osób fanem, ale akurat jego jestem.
skończyłem, bo akurat, ale akurat poszedłeś, a ja właśnie kończyłem mówić, dlaczego Tyburski jest lepszy.
<laughs> I twoim, byłem też przed chwilą twoim fanem. Dlaczego chciałbyś pociągnąć 10 powodów, dlaczego chciałbyś Tyburskiemu opierdolić z połykiem?
Tyburski! Kibicuję ci! Nie no, ja akurat nie kibicuję.
Bo, dobra, no, i dobra, idź do Tyburskiej.
Żadnemu z was nie kibicuję, żeby nie było przynajmniej. To jestem przynajmniej szczery, tak czy nie? <laughs> Ale już jest zagotowany już jest Marcin. Dobrze, jesteś tak przynajmniej widzisz, ale już jakieś emocje przynajmniej w tobie wzbudzam.
Wrócił, no. To bardzo dużo, tak.
Bo najgorsi są ludzie tacy, którzy się nie dają zapamiętać, tak? Albo tacy, którzy obojętny.
A mnie zapamiętałeś po tym wywiadzie?
No teraz tak, no teraz tak.
Jakbym ci rozpierdolił tą kamerę, zapamiętałbyś mnie?
No tak, bo bym kupił sobie lepszą, ale bym kupił sobie lepszą, bym się cieszył.
Nie żartuję, przecież nigdy by ci, nigdy, ja agresją nie rozwiązuję, dobra, rozwiązuję agresją, spory. Dobra, cofam co powiedziałem.
No, dobra, powiedz mi, bo chciałem ci zadać to pytanie, ale oczywiście poszedłeś tam, wyzwałeś Pawła od... Paweł czy Piotr? Paweł, tak? Dobrze mówię?
Nie wiem, ja ich nie rozróżniam.
Nie, to jest akurat zabawne, że oni są tacy sami, ale ty Boriego wyzwałeś od C-Wordów, więc nie odpowiedziałeś mi na to pytanie, bo byłeś zajęty jakby wszystkimi innymi rzeczami, które tu się tu dzieją, ale powiedz mi...
Gdzie jest moja ochrona?
No pan, jesteś tak rozkojarzony, ale powiedz mi, nie nudzi ci się ta gadka, nie wiem, przez 15 minut, wiesz, o co chodzi, jak was się słucha, nie?
<laughs> Nudzi mi się.
Jak was się słucha, to ja się słucha przez 10 sekund, a potem się wyłącza i otknąłem się po 15 minutach.
Przestań, przestań, przestań.
No wy gadacie cały czas o tym samym.
Kłamiesz.
No serio.
O czym?
No właśnie, no ty sam nawet nie wiesz.
Ja mam do niego pretensje o to, że kurwa jego jebany brat, jeszcze mówi, że na przykład o praktycznie większej rzeczy, którą mówię, mówi tak, że my we dwoje go atakujemy, a to jego brat wleciał go kurwa ratować, potem ja go najebałem, jak go kurwa po prostu pozbawiłem tlenu na 10 minut, potem przecież on leżał jeszcze w szatni, wszyscy widzieli na tym fejmie, Fame After, pamiętasz?
Ty nawet sam nie wiesz. O co? Konkretnie, konkretnie. Aha.
I zęby miał wybite. To i on potem śmiał się powiedzieć, że ja go ani razu nie trafiłem, chociażby dlatego. Czy to nie jest wystarczająco duży powód? Że kurwa kontaktuję się z moją byłą, żeby wyciągać brud, jestem zwykłym frajerem jebanym i tyle kurwa.
Jest to...
I co, może jakiś masz kurwa, masz podważasz to kurwa, jakbyś pomyślał sobie w takiej sytuacji kurwa.
No to jest akurat... No to jest akurat...
No Łukasz, kurwa, antyfakty.
No to jest słabe, no.
Czy całe antyfakty kurwa stoją za nimi kurwa?
Ale gdzie... <laughs> Ja nie mówię, ja lubię dymy i tak dalej.
Łukasz, weź się zastanów nad swoim życiem, kurwa. Nie wszystko dla wyświetleń, Łukasz, kurwa.
Ja nie mówię, że... Ale czy ja, co ja zrobiłem tobie dla wyświetleń?
Łukasz, kurwa.
Że jak była afera, czy ja, nie wiem, pojechałem do twojej byłej partnerki?
Ale mogłeś, bo ja kurwa nie mam nic do zarzucenia, mordo.
<laughs> Oczywiście, że mogłem! Oczywiście, że mogłem!
Chcesz, możemy iść na wariograf, kurwa.
Oczywiście, że mogłem, ale ja to mam w dupie tak szczerze, serio.
I chuj. Ale ja się ciebie zapytam, czy kurwa, czy chciałbyś Tyburskiemu gałę zrobić, kurwa.
Ale mówię...
Ty byś powiedział nie, ale wariograf powiedział tak, tak.
Oczywiście, że bym chciał. To jest piękny mężczyzna. Co byś nie chciał, no stary.
Ja nie lubię plastikowych.
Ale mężczyzn chciałbyś zrobić.
Nie, nie lubię plastikowych ani mężczyzn, ani kobiet.
Mężczyzn nie lubisz? Takich ładnych jak ja na przykład. Proszę cię, weź.
Ty nie jesteś plastikowy, ale ty nie jesteś naturalny.
Dobra. Ale są ładny?
Ale jesteś zadbany, jesteś naturalny, zadbany, ja?
Ale są ładny? Szacunek.
A ja?
No ty też, ty też.
Dzięki.
Szacunek dla ciebie za to. To jest bardzo...
Zadbanie.
I takie wywiady lubię na przykład.
A Wardęga? Bo ja uważam, ja tam jakieś nie mam, wiesz, ale jest zadbany, był.
Nie lubię go, więc nie będę mówił, że jest zadbany. Nie no, teraz dobrze wygląda. Teraz dobrze wygląda.
Dużo czasu na wygląd.
Jeśli chodzi o posturę, to dobrze wygląda.
A kto więcej spędza na wyglądzie i dbaniu o siebie, Tyburski czy Wardęga?
No na pewno Wardęga, na pewno Wardęga.
No.
Na pewno Wardęga. <laughs> Nie no.
Ja słyszałem z potwierdzonych źródeł, że on zanim wyjdzie z domu się 10 razy przebiera. Z osób, które kręciły z nim jakieś tam materiały, tak?
Tyburski? Ale są jacyś przynajmniej, nie? To ja wiem, że tego nie lubisz i tak dalej, ale bez nich ten świat byłby też nudny, nie? Tak samo jak wiesz, jak bez Denisa Załęckiego, bez Natana Marconia, no byłby
Za to bez ciebie byłby taki sam, kurwa.
taki sam chujowy.
Taki sam, po prostu taki sam. Bez wędrówek w żadnym kierunku.
Dlaczego ty mnie obrażasz?
Nie, tylko po prostu stwierdziłem, że to nie, to jest po prostu fakt, kurwa.
Co ty?
Beze mnie pewnie też.
Nie, to jest antyfakt, to jest antyfakt, to jest akurat antyfakt.
Beze mnie pewnie też.
No gdzie? No, my jesteśmy tak barwnymi ptakami tutaj, my jesteśmy we wszystkim tak samo chujowi, nie?
Wszyscy kiedyś umrzemy, kurwa. Wszyscy kiedyś umrzemy i chuj. Myślisz, że Najman kiedyś ze mną zawalczy, czy nie?
Co?
Myślisz, że Najman kiedyś ze mną zawalczy, jak wrócę oczywiście do zdrowia.
No nie, no wyleczyłeś kontuzję, tak to bym mógł sobie...
No nie wyleczyłem jeszcze.
Jeszcze nie wyleczyłeś. A teraz będziesz miał kolejną operację, czy to jest tylko rekonwalescencja?
Nie, już jestem w trakcie rekonwalescencji.
Dobra, o, to jest mocne pytanie. Jakie warunki w końcu są tej waszej walki? Bo to chyba dalej.
Siedzimy na krzesłach i się napierdalamy.
Co?
Warunki są Tyburskiego. Nie na szczęście federacja była na tyle mądra, że nie zgodziła się na jego pierwotne warunki, czyli 30 cm przerwy, bo ja bym go po prostu nie sięgnął.
Moim zdaniem powinniście siedzieć 3 km od siebie i rzucać piłkami do baseballa w siebie w głowę.
Jak...
Albo kamieniami może, nie? To każdy by miał równe szanse.
Napiszcie w komentarzu, czy to jest fajny pomysł, czy nie, bo ja sam już kurwa nie wiem, co on pierdoli.
<laughs> No ty kurwa.
<laughs> Ale ja czy ty, Bori? A, czyli teraz swoją złość na Tyburskiego...
Jesteś trzecim bratem Tyburskim pewnie.
<laughs> Swoją złość na tym... O kurwa, chyba jakoś nie wyszedłem, bo jestem troszkę mniej.
Na kogoś muszę to wylać, prawda? No nie, no właśnie, zabrakło botoksu dla ciebie. <laughs> Nie, po prostu zupełnie inaczej wyglądasz, po prostu jesteś normalny, masz normalną twarz.
Nie no, chodzi o wzrost, że to wiesz. Nie no, mam zajebistą twarz.
Na Tyburskiego jak się patrzy, to jest takie, wiesz, takie, jak na przykład ktoś ma jakiś duży tatuaż na twarzy, coś takiego, że w twoim mózgu, twój gadzi mózg, czyli ta część odpowiedzialna w ogóle też za rozpoznawanie twarzy, mówi, coś jest kurwa nie tak tutaj, coś się wydarzyło nie tak.
No czekaj, bo muszę popatrzeć, no muszę popatrzeć. Znaczy, no nie wiem, no ma tą twarz taką uformowaną w sposób taki nienaturalny pewnie, nie?
Ruchałbyś? Dlatego ja będę celował kurwa w nos.
To jest jakby, to nie jest...
Będę tylko celował w nos, mam zamiar złamać mu ten kurwa pedalski nosek.
A to chodź...